Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność witać Państwa we Włocławku. Jest to to miejsce, gdzie stacjonują lodołamacze, które stawiamy w pogotowiu lodowym zawsze, każdego roku, kiedy mamy do czynienia z okresem zimowym. To pogotowie lodowe obowiązuje od 1 grudnia do 15 marca i w tym pogotowiu lodowym na terenie całej Polski dzisiaj są 22 lodołamacze. 6 lodołamaczy gotowych do akcji jest we Włocławku. Poza Włocławkiem jeszcze w gotowości lodowej pozostają lodołamacze w Szczecinie, tam jest ich 8, we Wrocławiu 1 i w Gdańsku. Tak jest, proszę Państwa, że w tym okresie zimowym musimy się mierzyć z niebezpieczeństwem powstania zatorowej. Wtedy, kiedy zaczynają się rozwijać zjawiska lodowe w takim zakresie, który powoduje, że ten śryż, czyli lód prądowy, zaczyna tworzyć stałą pokrywę lodową i tą stałą pokrywę lodową trzeba w pewnym momencie pomóc jak najszybciej usunąć, żeby nie doprowadziła do niebezpieczeństwa powodzi zatorowej. Generalnie to jest tak, że ten nurt rzeki, który płynie i razem z nim płyną te zjawiska lodowe, które się wytwarzają w sytuacji, kiedy temperatura wody osiąga i zaczyna oscylować w granicach 0 stopni, no powoduje, że następuje spowolnienie tego odpływu spowodowane zjawiskami lodowymi, tym lodem powierzchniowym, jak również tym lodem prądowym. To się tworzy taka z tego śryżu taka gąbka, która ogranicza ten swobodny odpływ lodu. I proszę Państwa, żeby ten proces nie doprowadził do tego, że poziom wody będzie narastał wraz z blokowaniem tego przepływu, uruchamia się akcja lodołamania. Oczywiście akcja lodołamania jest bardzo złożonym procesem. Trzeba bardzo dokładnie przeanalizować sytuację meteorologiczną i to najlepiej, jak się ma wiarygodne prognozy długoterminowe, bo ten moment rozpoczęcia akcji jest bardzo ważny. Można popełnić błąd, rozpoczynając akcję za szybko, wtedy, kiedy na przykład następuje odwilż, tak jak mamy to dzisiaj, ale po jakimś krótkim czasie może nastąpić znowu gwałtowne ochłodzenie i znowu to ochłodzenie może spowodować wytwarzanie się zjawisk lodowych i w ten sposób zamiast sobie pomóc, po prostu zaczynamy produkować lód.
I taki przypadek rzeczywiście miał miejsce tutaj na zbiorniku włocławskim. Przed chwilą rozmawialiśmy z panem wojewodą na ten temat. Właśnie w zimie w 1981-82, kiedy lodołamacze wyszły kilka razy w czasie sezonu zimowego z kruszeniem lodu i w pewnym momencie rzeczywiście tego lodu było tak dużo, że doprowadziło to do powodzi zatorowej i zostały podtopione tutaj miejscowości, tym także ucierpiał Płock. Natomiast, proszę Państwa, to jest tak, jak się zaczyna, to zaczyna zbyt wcześnie tą akcję lodołamania. Natomiast w sytuacji, kiedy zaczynamy zbyt późno tą akcję lodołamania, no to w tym momencie narażamy się na to, że możemy nie zdążyć się skruszyć i odprowadzić lód. I ten lód będzie powodował narastanie dopływającej do tego lodu wody, czyli będzie podpiętrzał tą wodę do takiego poziomu i do takiego stopnia, że nastąpi po prostu rozlanie tej wody. A musimy pamiętać, że wraz z odwilżą następuje zasilanie rzeki również tymi wodami roztopowymi i ta tendencja do narastania poziomu wody w korycie rzeki jest jeszcze większa. Także proszę Państwa, dzisiaj rzeczywiście będziemy mogli Państwu zaprezentować nasze lodołamacze. Tak jak powiedziałem, w gotowości lodowej akurat tutaj dla tego obszaru operacyjnego akcji lodołamania mamy do dyspozycji 6 lodołamaczy i to jest wystarczająca ilość lodołamaczy na podstawie oczywiście pewnych doświadczeń, wieloletnich doświadczeń, jakie administracja zdobyła, walcząc z tego typu zagrożeniami. Bo przypomnę Państwu też taka ciekawostka. Pierwszy lodołamacz na Wiśle pojawił się w 1881 roku i był to lodołamacz parowy. Wcześniej akcje lodowe były prowadzone w ten sposób, że wykorzystywano siekiery i piły, żeby odcinać kawałki lodu i je spływać raz z nurtem rzeki. Powiedziałem, spływały z nurtem rzeki, czyli to jest kolejna zasada lodołamania, że zawsze lodołamanie zaczynamy od dołu i idziemy w górę rzeki tak, żeby po prostu zapewnić sobie swobodny odpływ tego lodu. I dlatego w akcji lodołamania zawsze biorą udział lodołamacze czołowe i lodołamacze liniowe. Ta nazwa bierze się z funkcji, jakie lodołamacze spełniają w czasie akcji lodołamania. Lodołamacze czołowe to są te, które idą z przodu, łamią lód, tę stałą pokrywę lodową. Natomiast lodołamacze liniowe uruchamiane są wraz z posuwaniem się lodołamaczy czołowych w górę rzeki. Ten lód zachować cały czas w ruchu. On nie może się po prostu zatrzymać. I druga ciekawostka, proszę Państwa, pierwszy lodołamacz o napędzie mechanicznym, spalinowym pojawił się na początku XX wieku, dokładnie w 1929 roku. I od tej pory cały czas doskonalimy nasze metody walki z tym zagrożeniem, ale Od tamtego czasu, jeżeli chodzi tutaj o rozwiązania samej technologii prowadzenia akcji, no szczerze mówiąc niewiele się zmieniło, bo tak jak powiedziałem, z przodu idą 2-3 lodołamacze czołowe, za nimi dołączane są lodołamacze liniowe w zależności od długości już tego odcinka połamanego, tak żeby ten lód cały czas zachować w ruchu. Mamy dzisiaj ogromną przyjemność przedstawić Państwu dwa lodołamacze, które w 2020 roku dotarły tutaj do bazy. Zostały wybudowane w Stoczni Kozielskiej. Jest z nami prezes tej stoczni, także jeżeli Państwo będziecie chcieli porozmawiać na temat tego, jak przebiegała budowa, jakie tam doświadczenia tutaj Państwo w trakcie budowy tych lodołamaczy mieli, to oczywiście bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Pan prezes jest do Państwa dyspozycji. Także proszę Państwa, jesteśmy w trakcie pogotowia lodowego. Widzimy, że jest odwilż. Dzisiaj po raz pierwszy spróbujemy uruchomić te lodołamacze i zobaczyć, jak one się zachowują w lodach, bo jeszcze nie miały okazji. Będziecie Państwo świadkami po raz pierwszy w momencie, kiedy te lodołamacze będą wchodzić na lód. Natomiast co do takiego prawdziwego rozpoczęcia akcji lodołamania, będziemy musieli jeszcze poczekać, bo jesteśmy dopiero w połowie stycznia, czyli tak na dobrą sprawę w połowie okresu zimowego. I tak jak Państwu mówiłem, nie chciałbym, żebyśmy zbyt wcześnie zaczęli, albo też będziemy oczywiście dokładnie się przyglądać rozwojowi sytuacji, żeby znowu też nie spóźnić się z prowadzeniem tej akcji lodołamania. Serdecznie dziękuję.
Są to bardzo nowoczesne jednostki wyposażone no, znane na świecie zespoły napędowe. Szkoda, że nie polskie, no ale Caterpillary, sterowane zdalnie, automatycznie, utrzymywane obroty i moc tych silników. Doskonały sprzęt nawigacyjny, echosonda, radar, stacja pogodowa, które dają informacje o tym, co się dzieje wokół statku. Mam nadzieję, że te statki będą służyły dzielnie, będą zabezpieczały przed zjawiskami powodziowymi nasze rzeki. Dziękuję bardzo. Jeśli są jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Szanowni Państwo, Wojewoda jest przedstawicielem rządu w terenie. Jednym z naczelnych zadań, jakie stawia rząd przed swoimi przedstawicielami, jest zapewnienie szeroko pojętego bezpieczeństwa mieszkańcom regionu powierzonego pieczy wojewody. Nie mogło mnie zatem zabraknąć na tej radosnej uroczystości przekazania dwóch nowoczesnych jednostek, które wzbogacą nie tylko ilościowo, ale również jakościowo flotyllę sześciu okrętów, które tutaj stacjonują i które odpowiadają za bezpieczeństwo przeciwpowodziowe. Jako najstarszy z tego grona pozwolę sobie nawiązać do rzeczy, o której powiedział pan prezes, o ostatniej i miejmy nadzieję już nigdy nie powtórzy, która się nigdy nie powtórzy, powodzi zatorowej, która miała miejsce w 1982 roku, w drugim miesiącu stanu wojennego, kiedy powyżej brzegu Wisły lewobrzeżna część Płocka, Radziwie, została zalana właśnie na skutek takiej powodzi. Nauczeni dobrym tym przykładem realizujemy dobre praktyki i bardzo się cieszę, że w taki wizjonerski sposób szefostwo Wód Polskich na te zagrożenia ewentualne reaguje. Szczególnie tutaj w naszym jedynaku, póki co ubolewamy nad tym wszyscy, czyli Zalewie Włocławskim, gdzie nurt Wisły jest siłą rzeczy spowolniony. Zjawiska powodzi zatorowej mogą wystąpić ze zwiększonym ryzykiem. Dlatego wyposażeni w nowoczesny sprzęt będziecie mogli, szanowni państwo, stawić czoła ewentualnym niebezpieczeństwom i tak jak powiedziałem, to co kiedyś spotkało przed 40 laty nas, już nigdy się nie powtórzy. Bardzo się cieszę, nie mogę doczekać się prezentacji tych dwóch nowoczesnych jednostek.
Szanowni Państwo, ostatnie lata przyzwyczaiły nas do dość łagodnych zim. Ten rok pokazał, jak ważne jest to, żebyśmy mieli dobry sprzęt, żebyśmy byli przygotowani do mroźnych zim, właśnie do tych problemów związanych z ryzykiem wystąpienia powodzi zatorowej. Jako przewodnicząca Sejmowego Zespołu do Spraw Kaskadyzacji Dolnej Wisły ze szczególną uwagą obserwuję wszelkie działania Wód Polskich związane właśnie ze stopniem wodnym we Włocławku, ze zbiornikiem włocławskim i tym bardziej bardzo się cieszę z tej inwestycji, bardzo się cieszę z tego doposażenia, jeżeli chodzi o lodołamacze. To jest przede wszystkim kwestia zapewnienia bezpieczeństwa dla mieszkańców naszego regionu, zapewnienia bezpieczeństwa dla mieszkańców Włocławka, ale też szerzej właśnie do mieszkańców okolic Włocławka. To jest szczególnie ważne, żebyśmy, tak jak powiedział pan prezes, reagowali wcześniej, żeby ta reakcja nie była za późna, dlatego jeszcze raz bardzo się cieszę i bardzo dziękuję Wodom Polskim za tą inwestycję i za wszystkie działania, które Wody Polskie prowadzą, które są związane właśnie z zapewnieniem czy to bezpieczeństwa stopnia wodnego we Włocławku, czy to właśnie zapewnieniem bezpieczeństwa przeciwpowodziowego w naszym regionie. Dziękuję.
Szanowni goście, cieszę się, że mogę reprezentować panią poseł. Pani poseł pełni swoje obowiązki poselskie w Warszawie, także nie może być tutaj z nami. Natomiast zarówno ona, jak i ja wyrażamy wyjątkowe zadowolenie z tego, że dwie nowoczesne jednostki poprawią bezpieczeństwo na Wiśle. W tym odcinku, który rzeczywiście, tak jak pan wojewoda wspomniał, jest z nurtem spowolnionym rzeki i tworzą się te formacje lodowe. Natomiast włocławianie muszą wiedzieć o tym, że mogą się czuć bezpiecznie, mogą być zadowoleni z tego, że te jednostki będą poprawiały bezpieczeństwo. Tak jak pan prezes powiedział, 140 lat temu pierwszy lodołamacz pływał po Wiśle, parowy. Te nowoczesne będą funkcjonowały już na nowych zasadach, zaopatrzone w nowoczesny sprzęt. Także bardzo dziękujemy, że te inwestycje tutaj są, że poprawiają bezpieczeństwo. Dziękuję Państwu bardzo.